Środa, czternastego grudnia, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa, zapraszam na informacje piotrkowskie. Kto dzisiaj dostał choinkę? O tym w informacjach. Poza tym o zakończonej modernizacji przedszkola oraz o turnieju w boccie. Na dworze dziś mroźno i biało, ale było w mieście miejsce, gdzie jak zwykle najważniejszy był kolor czerwony. To punkt pobrań przy ulicy Słowackiego, w którym dziś gorących serc nie brakowało. A za pomoc w ratowaniu ludzkiego życia krwiodawcy dziś dostawali prezent od leśników. Choinka dla życia to akcja Lasów Państwowych realizowana w całej Polsce. W Piotrkowie nie mogło być inaczej. Dziś każdy, kto oddał krew w piotrkowskim punkcie pobrań, nie tylko zrobił dobry uczynek dla osób potrzebujących transfuzji. Dziś oprócz satysfakcji z pomagania na krwiodawców czekały niespodzianki od Mikołajów leśników, a prezentem były żywe choinki prosto z lasu.
Na pewno się przyda, no, święta idą, także super akcja, no też jestem zaskoczony, tylko problem będzie z transportem tego teraz.
Bardzo fajna akcja organizowana przez Lasy Państwowe. Weszłam po prostu do środka i doznałam naprawdę szoku. Serce rośnie, jest po prostu tyle ludzi, że aż jest gorąco, nie tylko od właśnie od tych dobrych chęci, ale tutaj od tych mikołajowych, cudownych, przystojnych chłopaków.
Bożonarodzeniowe drzewka krwiodawcy dziś otrzymywali w ramach akcji Choinka dla życia, a ten, kto krwi nie oddał, choinkę będzie mógł od nadleśnictwa kupić prosto z plantacji w Uszczynie.
Nie wycinamy tych choinek wcześniej, czekamy na Państwa. Państwo przyjeżdżają do nas, wskazują, że ta choinka mi się podoba i albo ręczną piłką zabieramy ze sobą takową i wycinamy, prawda, razem z synem, z córką możemy takie rzeczy dokonać, albo leśnicy Państwu tutaj pomogą, pakujemy i taką choinkę można wtedy leśniczy według cennika, bo to tam jest od do, do metra, tam w granicach dwudziestu złotych i powyżej. Są to niewielkie pieniądze, ale sama atrakcja, że możemy własnoręcznie wybrać sobie choinkę bez narzekania, że coś było później nie tak.
Leśnicy na chętnych na żywe bożonarodzeniowe drzewka, które legalnie będzie można z lasu samodzielnie wyciąć, będą czekać w godzinach od dziewiątej do czternastej, dziewiętnastego i dwudziestego grudnia. Dziś około godziny trzynastej doszło do poważnej awarii ciepłociągu przy ulicy Hutniczej. Zdecydowana część miasta na czas usunięcia awarii będzie ogrzewana z ciepłowni C jeden przy ulicy Orlej. A o szczegółach prezes Piotrkowskiej Elektrociepłowni Marek Krawczyński.
Panie prezesie, jaka jest obecnie sytuacja?
No, sytuacja jest w zasadzie no, jest trudna, chociaż jest to etap dopiero odkrycia instalacji ciepłociągu, który praktycznie rzecz biorąc jest no, główną magistralą odejścia na teren miasta z ciepłowni C dwa na ulicy Rolniczej.
Co to oznacza dla mieszkańców?
Znaczy przełączamy w tej chwili Praktycznie rzecz biorąc, większą część odbiorców naszych na ciepłownię C jeden, czyli na, tą na ulicy Orlej. I może się okazać, że ktoś będzie niedogrzany gdzieś w odległych miejscach, bo jednak no, takie to duże są potrzeby przy takich temperaturach. Tu jest na ulicy Hutniczej o tyle gorzej, że e, prawdopodobnie część bloków tutaj na Hutniczej może, może nie mieć ciepła do czasu usunięcia awarii. Jesteśmy przygotowani, ekipy, e, ekipy są remontowe na miejscu, spawacze też są gotowi. Będziemy pracować non-stop, w nocy też dzisiaj, także przepraszam za utrudnienia mieszkańców.
Zasilanie z obiektu przy ulicy Rolniczej ma zostać utrzymane na minimalnym poziomie, tak by dostarczyć ciepło do przedszkola przy ulicy Topolowej i szkoły przy ulicy Wysokiej. W związku z powyższym może wystąpić niedogrzanie niektórych budynków, a w pojedynczych przypadkach nawet całkowity brak dostaw ciepła. I przechodzimy do kolejnych informacji. Remonty. Na ten temat zimą nie mówi się wiele, bo pogoda nie zawsze im sprzyja, ale ci, którzy remonty mają już za sobą, mogą się cieszyć ich efektami. W przedszkolu samorządowym numer siedem po remoncie jest komfortowo i oszczędnie. A jakie są to konkretnie efekty? O tym w materiale. Które z dzieci nie lubi zabawy na placu zabaw czy w ogrodzie?
Lubimy zjeżdżać i tak się razem bawić.
Można się czegoś tutaj nauczyć?
Tak. Tak. Są tu wymysł.
A czego na przykład?
Różnych rzeczy o zwierzętach.
Bo kto powiedział, że jak jesień i zima, to dzieci muszą spędzać czas jedynie w czterech ścianach? Uczyć i poznawać nowe można również na świeżym powietrzu. I tak wyglądają zajęcia w przedszkolu samorządowym numer siedem w Piotrkowie. By zajęcia były atrakcyjne, pomocą służy przyprzedszkolny ogród, który w ostatnim czasie dzięki wsparciu pozyskanemu z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska udało się doposażyć w edukacyjne elementy.
Oprócz pięknych tablic dydaktycznych, ścieżek edukacyjnych, różnych e, takich zabawek dźwiękowych, mamy także donice e, drewniane, gabionowe, w których jest roślinność e, w czterech e, porach roku. Dzieci ją rozróżniają. Tak jak widzimy za plecami, prowadzimy w tym ogródku, niezależnie od pory roku, zajęcia edukacyjne. W ten sposób dzieci zdobywają wiedzę z zakresu edukacji ekologicznej. Także mamy się czym chwalić.
Równolegle z pracami w ogrodzie zakończyły się prace modernizacyjne budynku przedszkola. Nowego wizerunku nabrało wejście główne, a także i przedszkolne tarasy i schody. Ale prace, jakie wykonano, to nie tylko estetyka. Wykonano również między innymi termomodernizację dachu.
Przede wszystkim zostały wyremontowane pomieszczenia piwniczne, osuszone ściany, odmalowane.
No, bardzo ważnym elementem było wykonanie drenażu wokół budynku. Dzięki temu nie mamy w budynku w tej chwili wilgoci.
Efekty już widać, nie ma wilgoci, a i rachunki za ogrzewanie są mniejsze. Remont był konieczny, mówi dyrektor placówki Elżbieta Pilarczyk. Modernizacja siódemki wpłynie nie tylko na komfort pracy z dziećmi czy bezpieczeństwo, ale i na oszczędności. Teraz przedszkole czeka na drugi etap prac. Te mają objąć wnętrze placówki. Pierwszy raz rozgrywki boccia miały miejsce na Światowych Igrzyskach Niepełnosprawnych w Nowym Jorku w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Stałą dyscypliną paraolimpijską są od czasu Olimpiady w Barcelonie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a od blisko dwudziestu lat miłośnicy tej dyscypliny sportu z całego regionu spotykają się w piotrkowskiej hali Relaks, by powalczyć o puchar prezydenta Piotrkowa Trybunalskiego. Wczoraj odbył się szesnasty drużynowy turniej integracyjny w boccie. Tradycja tego turnieju w Piotrkowie Trybunalskim jest długa.
Przed laty zaprosił nas pan do Zduńskiej Woli, który akurat tę grę zaczął w Polsce propagować, bo on był pracownikiem Polskiego Komitetu Paraolimpijskiego. No i tam pierwszy raz jak pojechaliśmy, zobaczyliśmy, na czym to polega. Stwierdziliśmy, że skoro tam można grać, to w Piotrkowie też takie coś można zrobić. I dzięki ludziom życzliwym, których mamy ciągle, cały czas, już po raz szesnasty po trzyletniej przerwie, bo to była pandemia, wiadomo, przerwy różne. I po trzech latach z powrotem wracamy.
Zasady gry w boccie można opisać krótko. Bile niebieskie i czerwone gracze muszą rzucić tak, by znalazły się jak najbliżej tej najważniejszej białej. Zasady proste, gra wydawać mogłoby się spokojna, jednak to tylko pozory. Emocji na niewielkim boisku nigdy nie brakuje.
Bardzo dobrze dzisiaj idzie.
Trudna to jest gra?
No, no można powiedzieć, że no trochę trudno, ale dajemy radę sobie.
Jak grać, żeby wygrać, żeby uderzyć jak najbliżej tej białej buli?
No po prostu nie patrzeć na przeciwnika i nie patrzeć, gdzie leci piłka.
Dlaczego lubisz grać w boccie?
Mm, bo to trochę uspokaja.
Jaka to gra?
Fajna.
A trudna?
Trochę.
Turniej od lat cieszy się dużym zainteresowaniem. By porywalizować do Piotrkowa zjeżdżają drużyny z Radomia, Opoczna, Tomaszowa, Łasku czy Poddębic. Oczywiście nie brakuje piotrkowskich reprezentacji.
Od samego początku uczestniczymy w turnieju. Uczestniczy ekipa z ośrodka, ekipy w zależności od sprawności naszych dzieci. Tak samo wspieramy tutaj pana Grzegorza w sędziowaniu, czyli, czyli moje koleżanki i koledzy występują w podwójnej roli, bo i opiekunów naszych tutaj wychowanków, ale również sędziów. W tym roku jesteśmy jednym ze współorganizatorów.
Rywalizacja przebiegała tradycyjnie w dwóch kategoriach: osób poruszających się na wózkach i osób chodzących. Walka o puchar prezydenta Piotrkowa Trybunalskiego to jedno, ale ta gra to coś więcej niż sportowa rywalizacja.
Integracja, Sprawność motoryczna poprawia się naszych dzieci, per, percepcja wzrokowo-ruchowa. To są takie, takie namacalne korzyści, a też taką korzyścią jest to, że dzieci się tutaj no, fajnie czują.
Dodatkowo tego dnia w hali Relaks odbyły się zmagania w darta, czyli w popularne rzutki. I tu można było wywalczyć puchar dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji indywidualnie, również w dwóch kategoriach. A w boccie w kategorii osób poruszających się na wózkach puchar prezydenta Piotrkowa za pierwsze miejsce trafił do drużyny spod Dębic. Drugie zajął specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Piotrkowie, a trzecie warsztaty terapii zajęciowej z Tomaszowa Mazowieckiego. W kategorii osób chodzących pierwsze miejsce wywalczyła drużyna z Łasku, drugie z Radomia, a trzecie warsztaty terapii zajęciowej z Piotrkowa. W Ośrodku Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury wręczono nagrody laureatom kolejnej edycji konkursu Mój Zielony Piotrków. Jak młodzi miłośnicy sztuk plastycznych widzą lub chcieliby widzieć swoje miasto? Tę okazję daje co roku Towarzystwo Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego.
Uczestnicy konkursu podzielili się na dwie grupy. Jedni pokazywali miasto z perspektywy jego przyrody. Tym młodym artystom chodziło o pokazanie Piotrkowa Trybunalskiego jako miasta pełnego zieleni.
Co namalowałaś na swojej pracy?
Wieżę ciśnień.
Dlaczego wieża ciśnień?
Bo mi się kojarzyła z takim czystym powietrzem, z taką świeżością i też było dużo drzew, co bardzo zachęcało tak do tego, żeby to namalować.
Druga grupa młodych artystów to projektanci miejskiej zieleni. I tak na swoich pracach pokazali, jak jeszcze można ukwiecić miasto i gdzie wkomponować zieleń.
Namalowałam mediatekę.
Co tam umieściłaś na tym obrazku?
Mediatekę, fontannę, drzewa, słońce. Na mediatece też ma płaski dach, więc postanowiłam, że namaluję tam ule, pszczoły i kwiaty.
Na konkurs Mój Zielony Piotrków organizowany przez Towarzystwo Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego wpłynęło ponad sześćdziesiąt prac. Spośród nich, jak mówili podczas wręczania nagród jurorzy, było bardzo trudno wybrać te najlepsze prace i przyznać wyróżnienia.
No trudno, jak zawsze trudno, dlatego że prace dziecięce ocenia się w, kate- w kategorii ich widzenia tego, co chciały namalować. I faktycznie wszystkie prace były dobre, wszystkie oddawały to, co dzieci czują i co chcą nam dorosłym przekazać.
Nagrody i wyróżnienia przyznano w trzech kategoriach wiekowych. W tym roku przyznano też nagrody specjalne. Te powędrowały do twórców prac związanych z Piotrkowską Wieżą Ciśnień. Nagrody ufundował prezes Piotrkowskich Wodociągów i Kanalizacji.
Piotrków Trybunalski ponownie w filmie. Tym razem jest to produkcja dotycząca miasta wykonana przez Piotrkowian. Pocztówka z Piotrkowa to ponad czterdziestominutowa podróż po mieście. Podczas niej widzowie oprowadzani są po charakterystycznych miejscach miasta. Większość zdjęć do filmu wykonano za pomocą drona. Film zrealizowany został ze środków z budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego. Jego prapremiera odbyła się w miniony poniedziałek podczas kinowej projekcji. I zmieniamy temat. Jest w Piotrkowie galeria, która powstała na szkolnym korytarzu. Powstała po to, by jej uczniowie mogli prezentować swoją twórczość. Mowa o Liceum Sztuk Plastycznych w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer sześć. Uczniowie zazwyczaj prezentują tam pracę, a podczas tej wystawy będą mogli podziwiać pracę swoich starszych kolegów i koleżanek z Politechniki Łódzkiej. Otwarcie wystawy Wzornictwo, a dokładnie wzór na sukces, już w piątek. My podejrzeliśmy przygotowania.
I tak piękne tkaniny żakardowe, drukowane, lądują na ścianach szkolnego korytarza Liceum Sztuk Plastycznych w popularnej odzieżówce. To, co będzie można zobaczyć na ekspozycjach, to działania studenckie kierunku wzornictwo, przede wszystkim prace dyplomowe studentów Politechniki Łódzkiej, od plakatów po manekiny z kreacjami.
Ubiór jako y, różnorodność, nie jako moda, tylko jako forma przestrzenna. Mamy całą serię projektów na planszach od inspiracji poprzez wykroje aż do całych sesji fotograficznych. Następnie tkaniny, tkaniny, ale żakardowe, tkaniny drukowane, yy, sploty gobelinów.
Przygotowania do otwarcia wystawy idą pełną parą. To wystawa dla wszystkich, mówi Janusz Kucharski, kurator. A dla uczniów Liceum Sztuk Plastycznych i nie tylko, cenna, dodatkowa lekcja.
Teraz oni muszą zobaczyć, do czego mogą dążyć. To jest cel. Że to się nie kończy tylko na malowaniu martwej natury albo zaprojektowaniu wizytówki. Tu jest cała seria plakatów o tematyce społecznej. Także mm, sądzę, że nie tylko licealiści y, czy uczniowie liceum plastycznego znajdą coś dla siebie, ale nawet uczniowie w ogóle z innych szkół y, mogą być zainteresowani.
Otwarcie wystawy Wzornictwo na sukces w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer sześć odbędzie się już w najbliższy piątek o godzinie dwunastej. Zaproszeni są wszyscy, którzy chcą zobaczyć unikatowe stroje, tkaniny, plakaty czy projekty dywanów.
Grudzień to bez wątpienia jeden z najbardziej magicznych miesięcy w roku, mieniący się kolorowymi świątecznymi wystawami, dekoracjami i pachnący piernikami. To także wyjątkowy czas spotkań przedświątecznych i jarmarków bożonarodzeniowych. I właśnie takie spotkanie połączone z jarmarkiem odbędzie się już w najbliższą niedzielę osiemnastego grudnia. Co się będzie działo?
Kramy z ozdobami, sery, miody, wędliny prosto od rolników – tego nigdy nie brakuje na piotrkowskim jarmarku. Tu co roku można zaopatrzyć się w jedyne w swoim rodzaju niepowtarzalne, bo wykonane ręcznie ozdoby świąteczne. Kramy pełne są różnorakich bombek, wianków świątecznych czy aniołków. Sprzedający prześcigają się w pomysłach. Nie brakuje także miodowych czy serowych specjałów oraz wędliniarskich wyrobów. Na święta może obkupić się tu każdy. Podobnie będzie i w tym roku, zapewniają pracownicy Miejskiego Ośrodka Kultury. Będą rzemieślnicy, artyści i twórcy ludowi, a także producenci i sprzedawcy żywności. Jarmark startuje w niedzielę osiemnastego grudnia już od godziny dziesiątej. Podczas jarmarku będzie można również pokolędować. O godzinie dwunastej na świątecznej scenie w sercu miasta wystąpi zespół Arka Noego.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być.
Nie zabraknie również konkursów i warsztatów plastycznych. Podczas przedświątecznego spotkania, na które zaprasza prezydent miasta Krzysztof Chojniak, o muzyczną atmosferę zadbają też Miejska Orkiestra Dęta.
Dziś w informacjach to wszystko. Za chwilę, jak w każdą środę, magazyn sportowy. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
czternastego grudnia w kolejnym magazynie sportowym w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Stafijczuk. Rozpoczniemy od bardzo ważnej informacji, którą Kamil Majchrzak, jeden z najlepszych polskich tenisistów, przekazał opinii publicznej. Przeprowadzone na przełomie października i listopada kontrole antydopingowe wykazały w organizmie piotrkowianina obecność niedozwolonych środków. Kamilowi grożą nawet cztery lata dyskwalifikacji. Nasz zawodnik wydał oświadczenie w swoich mediach społecznościowych. Zmuszony jestem przekazać niezwykle trudną I druzgocącą dla mnie informację. W październiku i listopadzie przeszedłem kontrole antydopingowe, których wynik okazał się być pozytywny. Z całą stanowczością podkreślam, iż nigdy przenigdy świadomie nie zażyłem żadnej zakazanej substancji. Pozytywny wynik jest dla mnie ogromnym szokiem, tym bardziej, iż nie wiem, w jaki sposób niedozwolona substancja znalazła się w moim organizmie. Rozpocząłem najtrudniejszą walkę w moim życiu, walkę o udowodnienie swojej niewinności i powrót do sportu, który kocham. Podpisano Kamil Majchrzak. Piotrkowianin został zawieszony, nie wiadomo jeszcze kiedy i gdzie będzie mógł zagrać swój następny tenisowy turniej. Nie udało się powiększyć dorobku punktowego w ostatnim meczu pierwszej rundy męskiej P G N I G Superligi. Piotrkowianin w spotkaniu trzynastej serii przegrał z Arged Ostrowią Ostrów Wielkopolski dwadzieścia sześć do trzydziestu i przerwę pomiędzy rundami spędzi na trzynastym miejscu w tabeli z dorobkiem dziewięciu punktów. Do przerwy nasz zespół wygrywał piętnaście do dwunastu, trzy bramki przewagi, które zaniósł do szatni, okazały się jednak zbyt niską zaliczką. Goście zaczęli bowiem grać dużo skuteczniej w obronie i po siedmiu minutach drugiej połowy był remis siedemnaście do siedemnastu. Prowadzenia, które uzyskał Beniaminek z Ostrowa Wielkopolskiego na kwadrans przed końcem dwadzieścia jeden do osiemnastu, już nie oddał do końcowej syreny i ostatecznie wygrał różnicą czterech bramek trzydzieści do dwudziestu sześciu.
Wygrywając tutaj wiedzieliśmy, że odskakujemy od tej e, strefy spadkowej. My wiemy cały czas i to powtarzam, że jesteśmy beniaminkiem, mamy cel, żeby się utrzymać, ale dzisiaj w drugiej połowie bardzo dobrze zagraliśmy w obronie. Bramkarz pobronił i nasz atak pozycyjny i nie tylko był o wie-, na wiele większym poziomie niż w pierwszej połowie.
No Beniaminek, ale z takimi nazwiskami, powiedziałbym, doświadczonymi. Niektórzy zawodnicy trochę lat wybiegali w Superlidze.
No na pewno to, to wszystko się zgadza, ale mówię, już jesteśmy tutaj, jak to się nazywa, pół roku w tej Superlidze. Uważam, że jesteśmy fajną wartością dodaną. Dużo kibiców do nas przychodzi na mecze w Ostrowie, więc wszystko na duży plus. Drużyna też potrafiła się zebrać w okresie przygotowawczym i tutaj pokazujemy, że w Ostrowie też można grać dobrze w piłkę ręczną.
No jeżeli grasz jedną połowę tak, no i wychodzisz na drugą połowę i robisz błąd, błąd, nie trafiasz dwa razy i w dziesięć minut praktycznie no zakończyło się spotkanie. Mimo tego, że dziś tam było na remisie, to e, przez pewien czas jeszcze to, to coraz gorzej i tak też widać, e, rotacji wielkiej nie ma. Tu drużyna z Ostrowa, Beniaminek przyjechał, miał szesnastu zawodników, każdy równorzędny zawodnik, który wchodził, dawał, dawał jakąś jakość i tak jeszcze przyjechali bez, bez Gieraka, to też pokazuje, jaką, jaką mają szeroką ławkę. My tej ławki nie mamy i im dalej w las, no to zmęczenie było widać.
Yy, przegrywaliśmy, przez to przegrywaliśmy też w obronie, nie było bramki w ataku pozycyjnym, za dużo błędów, za dużo błędów, bo jeżeli w pierwszej połowie robimy cztery błędy, a w drugiej połowie przez pierwsze dziesięć czy jedenaście minut robimy siedem, no to tak się nie da, nie da wygrać i to jest nasza pięta achillesowa w tym roku, brak zmian, za dużo błędów własnych.
W pierwszej połowie byliśmy skoncentrowaną, e, solidną ekipą, która przesuwała razem e, w obronie. Przez to bramkarzom też łatwiej się broniło. E, Kacper miał parę naprawdę fajnych interwencji w pierwszej połowie, które nas utrzymały. E, no a potem w tej drugiej połowie wydaje mi się, że ta obrona już nie funkcjonowała aż tak dobrze. E, jakieś takie proste, proste błędy w defensywie, no i, i, i brak cierpliwości w ataku pozycyjnym. Wydaje mi się, że to były takie, takie największe, najbardziej rażące błędy.
Kolejny mecz o ligowe punkty Piotrkowianin rozegra dopiero na początku lutego. Styczeń upłynie bowiem pod znakiem Mistrzostw Świata Piłkarzy Ręcznych, które odbędą się w Polsce i Szwecji. W najciekawszym meczu dziewiątej serii kobiecej P G N I G Superligi M K S Funflor Perła Lublin wygrał w hali Relax z Piotrkowią trzydzieści jeden dwadzieścia osiem i umocnił się tym samym na drugim miejscu w tabeli. Dla naszej drużyny to druga porażka z rzędu we własnej hali. Po kwadransie gry było dziewięć do sześciu dla Lublinianek. Nasz zespół doszedł jednak na jedną bramkę, w dwudziestej minucie było dziesięć do jedenastu. Niestety jednak po pierwszej połowie to Lublinianki prowadziły szesnaście dwanaście. W drugiej połowie zespół Piotra Drobka prowadził już nawet dziewiętnaście do trzynastu. W czterdziestej minucie do głosu doszła Piotrkowia. Trzy bramki z rzędu rzuciła Justyna Świerczek i z wysokiego prowadzenia przyjezdnych zrobił się wynik siedemnaście dwadzieścia. Niestety wielokrotne mistrzynie Polski już na więcej nie pozwoliły. Odskoczyły raz jeszcze na bezpieczną różnicę pięciu sześciu bramek i wygraną dowiozły do końcowej syreny.
Po tej naszej wpaczce w Gnieźnie zagraliśmy dwa mecze, jeden domowy u siebie z Elblągiem, gdzie można powiedzieć, że praktycznie wszystko nam wychodziło. Byliśmy bardzo skuteczni, zagraliśmy, wygraliśmy bardzo przekonująco. Natomiast dzisiaj wiedzieliśmy, że zespół z Piotrkowa e, prezentuje bardzo wysoką klasę, bardzo wysoką jakość. E, no widać to przecież po e, tabeli w tym sezonie. E, wiedzieliśmy, że e, będzie tutaj bardzo trudno, także e, jestem dumny z dziewczyn, że podjęły walkę w takim trudnym momencie dla nas. Ten moment trudny to był czerwona kartka dla Dominiki Więckowskiej, co nam mocno ograniczyło, że tak powiem, rozwiązania w ataku pozycyjnym. No ale dziewczyny zagrały bardzo spokojnie, bardzo konsekwentnie. Tą wypracowaną przewagę udało się wytrzyma, utrzymać do końca i no, najważ-, co najważniejsze, przywozimy trzy punkty, bierzemy trzy punkty do Lublina.
Akurat dzisiaj właśnie chciałyśmy wykorzystać tą sytuację, gdzie, gdzie jesteśmy w tym gazie i no, chciałyśmy zdecydowanie je pokonać, właśnie ugryźć, tak jak pan y, właśnie powiedział.
No co, miałyśmy dobre momenty, no ale szkoda, że, że to nie był cały mecz, tylko właśnie te chwile tylko.
Takie dwa kluczowe momenty, chyba dwudziesta pierwsza minuta, dochodzicie na jedną bramkę dziesięć do jedenastu, a zamiast wyrównać, to tracicie za chwilę dwie bramki. I nawet w drugiej połowie była szansa, bo tam zeszłyście chyba na trójkę, była szansa jeszcze odrobienia przewagi i za chwilę Lublin dorzuca kolejne dwie bramki.
No właśnie w tych momentach, kiedy już udało nam się dojść na tą jedną bramkę, zabrakło takiej koncentracji, żeby jednak jeszcze dorzucić, dojść na remis, no i, i zdobyć przewagę, tak?
No na pewno momenty to jest za mało. Tutaj dzisiaj walczyliśmy przez, przez całe spotkanie. Przegraliśmy, można powiedzieć, w pierwszej połowie tym, że zespół Fanfloru wyrobił sobie cztery bramki przewagi i można powiedzieć, że tą przewagę dowiózł. No, drugą połowę, patrząc optymistycznie, wygraliśmy jedną bramką, tak? No ale przegraliśmy całe spotkanie i tutaj jest na pewno jakiś tam punkt do przemyśleń naszych, do tego, co nam brakuje i czego, czego nam dzisiaj zabrakło, żeby tutaj te trzy punkty zostały w hali w Piotrkowie.
Dwa bardzo kluczowe momenty, uważam, w pierwszej połowie, kiedy Piotrkowie dochodzi na dziesięć do jedenastu, ma piłkę, zamiast dorzucić bramkę na remis traci dwie. I nawet w drugiej połowie była szansa, myślę, że jeszcze złapania kontaktu, było siedemnaście dwadzieścia, też piłka dla Piotrcovii i też zamiast dorzucić bramkę, dwie bramki dla Lublina.
No niestety brakuje nam trochę zimnej głowy, brakuje nam powiedzmy gdzieś tam kończenia sytuacji stuprocentowych ze skrzydeł. Bardzo mało rzucamy ostatnio bramek, nie wiem, czy dziewczyny nie mają tych sytuacji do końca pewnych, nie są do końca stuprocentowo przekonane do tego, że mogą wejść z tego skrzydła.
siedemnastego grudnia Piotrkowia zmierzy się w hali Relaks z Zagłębiem Lubin. Mecz z liderem żeńskiej P G N I G Superligi, który będzie ostatnim tegorocznym spotkaniem o ligowe punkty, rozpocznie się o godzinie siedemnastej. A na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.